Pamiętajcie, na każdym etapie gotowania trzeba kosztować. Hmm. Tego nie trzeba było, bo jest idealne. <laughs> Cześć, tu Rozkoszny. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ramen wegetariański jak marzenie, mianowicie Vegan Spicy Miso Ramen. Jest to nazwa ramenu z mojej ulubionej warszawskiej ramenowni, Vegan Ramen Shop, i też to jest inspiracja do tego przepisu, ten smak, który tam wysiorbałem i jest on absolutnie najlepszy, więc jeśli nie próbowaliście oryginału, koniecznie się udajcie. A teraz pokażę Wam, jak zrobić moją wersję, która nie jest wegańska, jest wegetariańska, przez dodatek mojego ulubionego składnika. Zgadujcie, co to może być. No ale dlaczego też ten ramen jest taki wspaniały i łatwy w przygotowaniu? Nie trzeba gotować mięsa wiele godzin, aby uwolnić się smak, tylko za pomocą kilku składników jesteśmy w stanie osiągnąć coś, co jest równie paraliżujące w smaku. Zaczynam od przygotowania batatów. W tym przypadku nie obieram skórki batata, jest ona jak najbardziej jadalna. One będą bardzo mocno przyrumienione i chcę, aby ta kremowość środka kontrastowała z taką trochę gumowością, kremo, gumowością skórki, więc kroję po prostu batata, najlepiej wybrać takie podłużne sztuki, na dość grube um, plastry. Dość grube, dlatego że batat podczas pieczenia wysusza się z wody i kurczy, więc e, będziemy mieć idealnej grubości plasterki po upieczeniu. Plastry batatów przekładam na blaszkę. Wmasowuję, wmasowuję sól i olej w każdego batata, nacierając je. Układam w dość dużej odległości od siebie, to ważne. Gdybyśmy um, chcieli upiec więcej batatów i byłyby ściśnięte, to by się nie upiekły, a ugotowały na parze przez parę, którą będą e, wydzielały, więc e, lepiej zrobić, e, upiec je w mniejszej ilości, e, w dwóch turach, jeśli chcemy mieć większą ilość batatów. Będę piekł je w dwustu dwudziestu stopniach około trzydzieści do trzydziestu pięciu minut, do momentu, aż nawet lekko się poczernieją. W tych czarnych ciapkach będzie skrywać się smak umami, a tego potrzebujemy wiele w ramenie. Teraz zabieram się za przygotowanie czegoś, co będzie wykończeniem ramenu, mianowicie aromatyzowanego oleju. Zaczynam od przyłożenia posiekanych plasterków czosnku do garnka. Dodaję dwie łyżeczki płatków chili. Ważne, aby były świeże, bo gdy nie są świeże, nie oddają swojego koloru olejowi, a chcemy go zabarwić na kolor ostrości.
I teraz ustawiam go na średniej mocy na palniku i gotuję do momentu, aż zacznie wrzeć. Dodaję łyżkę sezamu, mieszam i gotuję jeszcze jedną minutę. Momentalnie zdejmuję olej z chili, czosnkiem i sezamem z ognia i przelewam do miski. I daję mu odstać do całkowitego wystygnięcia, czyli na czas przygotowania ramenu. Garnek, w którym przyrządzałem smakowy olej, czyszczę za pomocą ręcznika kuchennego. Na rozgrzany olej dodaję szalotkę, dwie posiekane szalotki i imbir. I trik jak zawsze, czyli jeszcze sól, która sprawi, że szalotka nie będzie się przypalała, bo puści wodę. <clears throat> Smażę ją około sześciu minut, czyli do momentu, aż będzie całkowicie szklista i uwolni swoje aromaty. A w międzyczasie pokażę Wam, co będzie szło dalej. Sekretem tego um, wegetariańskiego ramenu jest koncentrat pomidorowy. Pomidor jest wegetariańskim warzywnym składnikiem, który zawiera sporo umami, a jak sama nazwa wskazuje, koncentrat pomidorowy zawiera jego koncentrację, więc jeśli przesmażymy go z czosnkiem i imbirem, uwolni dodatkowo umami, będąc podstawą tego bulionu. Dodam jeszcze... Coś mi ugryzło. Dodam jeszcze pastę miso, jasną pastę miso. Najpierw jedną łyżkę w momencie, kiedy dodam wodę, a później dwie łyżki już przy wykończeniu ramenu. I to jest składnik, bez którego się ramen nie obejdzie, więc nawet nie proponuję Wam żadnych zamienników. Musicie koniecznie udać się do sklepu z kuchniami świata i kupić ten ramen, bo kupić tę miso, bo bez tego ramenu nie będzie. Dodaję jedną łyżeczkę płatków chili, więcej. Przesmażam około trzydzieści sekund. Lecimy z koncentratem pomidorowym. Będziemy go przesmażać około dwie trzy minuty do momentu, aż lekko poczernieje. Teraz czas na grzybki shiitake, kolejny istotny składnik, który da nam mnóstwo smaku. Tak jak kiedyś nasze babcie dawały borowiki do zup, aby dodać im smaku, tak w Japonii dodaje się shiitake, które są bardziej maślane i mają jeszcze więcej umami, więc koniecznie musicie je dodać. Dodaję shiitake, pierwszą łyżkę pasty miso i uwaga, zimną wodę.
Teraz e, zagotowuję. Jak zagotuję, odstawię to na około dwadzieścia trzydzieści minut, aby shiitake, bo są suszone, e, napęczniały i oddały smaku. W czasie, kiedy e, grzybki shiitake się namaczają, przygotowuję dodatki. E, I takim standardowym dodatkiem do ramenu jest jajko na półmiękko, czyli takie, które ma całkowicie ścięte białko i półpłynne żółtko. To jest jajko, które gotuje się we wrzątku siedem i pół minuty dokładnie w przypadku dużych jajek. I teraz chcę pokazać Wam mój prawdopodobnie ulubiony gadżet w kuchni. Ogólnie nie jestem gadżeciarzem, ale to jest absolutnie fantastyczne. Nakłuwacz do jajek. Nakłuwam po prostu jajko, które jest wprost z lodówki i mogę wsadzić je do wrzątku i nie pęknie, niszcząc dania. Wspaniała rzecz, wspaniała, uwielbiam, kocham. Ja mój ramen serwuję jeszcze z e, młodym pak chojem. Ale możecie zastąpić już dowolnymi dodatkami. Mogą być to kiełki fasoli mung, może być to nawet kapusta pekińska, szczególnie taka podprażona. Dodatki to już wasza kreatywność. No i oczywiście makaron do ramenu, czyli w sumie najbardziej kluczowa rzecz. To jest akurat element, który jest w przypadku tego domowego ramenu niedopracowany, bo trudno kupić w sklepach, nawet takich bardziej wyspecjalizowanych, dobry makaron do ramenu, czego też gotować w odpowiedni sposób. Najlepszym sposobem prawdopodobnie byłoby zamówienie go w jakiejś ramero-, ramenowni i wtedy to by już, to byłaby najlepsza opcja. Ja niestety mam makaron do ramenu średniej klasy, no ale cóż zrobić, bulion nadrobi straty. <clears throat> Zblanszuję pak choya, wkładając go na jedną, dwie minuty do wrzątku. A w międzyczasie możemy e, przekładać ramenowy bulion, czyli namoczony grzybki shiitake z całym wywarem, do um, pojemnika blendera, w którym całość zblenduję. Myślicie, ile ten pak choi tam już jest? Minutę? I teraz będę blendować wywar na aksamitny krem. Zmieniasz taki bardzo aksamitny. Aksamitny będzie zaraz. Zawsze się boję, że to wybuchnie. Tak już wyleciał, wyleci do góry, bo to się raz zdarzyło już. Gdy masa będzie już gładka, mam nadzieję, że jest, przelewam ją ponownie do garnka i stawiam na ogień. I w tym momencie dodaję resztę miso, dwie, dwie łyżki jasnej pasty miso. Dodaję miso w tym momencie, dlatego że e, oprócz tego, że zawiera mnóstwo umami, pasta miso jest też prozdrowotna i zawiera mnóstwo mikroelementów, które w długim gotowaniu po prostu tracą swoje zdrowo-, właściwości prozdrowotne, więc lepiej doda-, zrobić to dopiero na końcu.
Przelewanie jajek zimną wodą jest o tyle istotne, że hartując je w ten sposób, skórka, skorupka łatwiej odchodzi od białka. Ramen z pastą miso zagotowuję. Tym sekretnym składnikiem będzie masło. Zimne masło. Nie wiem, czy o tym już mówiłem. Mówiłem o tym, czy już nie? Czy mówiłem, że cały, cały czas to był sekret?
Nie.
Mówiłem. Dodaję masło, które absolutnie nie jest tradycyjnym składnikiem, do końca, na koniec, aby nadać ramenowi bardziej kremowej konsystencji i też smaku, bo masło jest najsilniejszym nośnikiem smaku obok soli. W ten sposób będziemy trochę robić z ramenu sos. Więc będziemy mieć całą miskę boskiego, aromatycznego sosu z makaronem. Gdy ramen się już zagotuje, dodaję zimne, koniecznie zimne masło w dwóch turach i cały czas mieszam za pomocą, za pomocą trzepaczki. Ten proces nazywa się emulsyfikacją, czyli nadanie właśnie takiej kremowej konsystencji sosowi, w tym przypadku ramenowi. Teraz będę doprawiać ramen innym nośnikiem umami, czyli sosem sojowym. Półtorej łyży, łyżki, myślę, że na początek wystarczy. Próbować i oceniać, co dalej. Ramen już gotowy, teraz skończę przygotowywać dodatki, ugotuję makaron i podaję. Trochę jak mózg, nie?
Mm.
Obieram jajo. Mam nadzieję, że nie będzie porażki. Mam nadzieję, że nie ugotowało się na twardo. Byłoby mi smutno wtedy. Ja kocham jajka. Naprawdę kocham jajka. Mógłbym napisać książkę zatytułowaną Jajko. Dobrze, teraz będę się przygotowywać do składania ramenu. Obstawiać, czy się udało się, czy nie?
Udało.
Udało się? No, trochę przeciągnięte, ale jest dobrze. Zaczynamy od, um, zaczynamy od makaronu, przykładając go do miski. Teraz ramen. Widzicie, on jest dość gęsty, bardzo kremowy, aksamitny. Teraz bataty, które upiekłem. Widzicie, te poczerniałe ciapki? O to mi właśnie chodziło. Pak choi. Jajko. I ostatnie dotknięcie, czyli olej aromatyzowany sezamem, chili i smażonym czosnkiem. To chyba moja ulubiona część całego tego ramenu. Polewam nim wierzch. I to on. Wegetariański ramen jak marzenie. Okej, Let's go! Mm. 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 Dobry ramen to taki, um, który długo jeszcze zostaje w ustach. Jego smak długo zostaje w ustach i nie pozwala o sobie zapomnieć. I ten dokładnie taki jest. Jest to coś, którego trudno w ogóle uchwycić. Jego smak jest e, nie do opisania wręcz. Jest kremowy, jesienny i zawiera niezlokalizowane źródło smaku umami. Co prawda ja wiem, co jest tym smakiem umami, ale w spróbowaniu wszystko się łączy w całość, tworząc zupełnie coś nowego. Teraz czuję się jak Naruto. <laughs> Jeśli chcecie spróbować, wpadajcie na mojego bloga. Link do przepisu zostawiam w opisie. A za tydzień kolejny film na kanale, więc zostawcie suba. Tak, to moje ulubione danie dzisiejszego dnia. <laughs>